Witam z tej strony Manaick i wracamy do Mirror's Edge, czyli naszej szalonej serii. Gonimy teraz mordercę, który zabił gdzieś tam e, Rockburna? Chyba tak, chyba tak się nazywał ten wrestlingowiec, jeżeli nie, to mnie poprawcie. O, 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 wracaj, gdzie tu zamykasz? Otwieramy, otwieraj, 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 otwieraj. No, ruszczą rączką, biegusiem. O, szkoda, że tu się nie można podczas takiej sekwencji rozejrzeć. Potem za to można, dobra, ale biegniemy, biegniemy. No to jest bardzo śmieszne. No co, za, za tym może jeszcze będzie kordon policji. O, nie ma, dobra. Biegniemy, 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 biegniemy. No chyba żart, jeżeli myślisz, że do nas pokona.
Trzymaj się go.
Gdzie pobiegła? Chyba tu gdzieś. Przeciwnik. Dobra, trochę spoilerowałem, tak, pobiegła. Przynajmniej tak mi się wydaje, że to dobrze pamiętam. Łoszy! No chyba cię porypało. Ostrą amunicją? Ślepakami. Uhu. No i trochę zwolniliśmy po tym skoku. Dobra, biegniemy, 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 biegniemy. Oż ty. Serwis trzeba. Nie uważacie, że dość spory ten statek? Biegiem, biegiem. Nie strzelać. Zostaw, nie rusz. Łoszczy. Łoszczy. O fuck, dlaczego nie mogę jej uderzyć? Kurde, dlaczego nie mogę jej uderzyć? Chyba skontrować musiałem. No, ale standardowo odcinek bez faila to nie jest odcinek, nie?
Uważaj, Faith.
Ależ ono celnie strzela. Oszczy. Nie uważacie, że ta walka jest dość tendencyjna? Kurde. Oj kurde. Cholera, teraz trzeba by było chyba zabrać ten pistolet. No, bierz ten pistolet! No, pięknie. Tym razem chyba się uda. Łoszy, ale kop z obrotu. Jednak wysportowana ta nasza Faith. I przerywnik. No i wracamy po przerywniku. W międzyczasie dowiedzieliśmy się, że tym e, antysprinterem była Val, jeżeli dobrze pamiętam imię, czyli nasza niejako przyjaciółka, która... O, skocz, chyba tu idziemy gdzieś. E, która, jeżeli ktoś grał w tą grę i...
przechodził intro, to tfu, przechodził trening, to właśnie w tym treningu ona tam jest wprowadzona. Dowiedzieliśmy się też przy okazji, może nie możemy się złapać tej krawędzi, ale tak poza tą krawędzią jakby, bo ona trochę mniej ważna jest dla fabuły.
Podrzuć Ignata w pobliżu nowego budynku C C C. Będę cię informował. Ruszaj.
Dowiedzieliśmy się przede wszystkim, że nasza siostra została skazana. I... Przetoczy się? Pie... No, miałem nadzieję, że się potem się przetoczy. Że nasza siostra została skazana. Jak to zostało pięknie nazwane, cuda trybu, trybu przyspieszonego. E, tutaj gdzieś możemy pobiec po coś? Nie. Cuda trybu przyspieszonego. E, I teraz idziemy ją odbić. Uwolnić i w ogóle. Zdradzę wam spoiler. Zginiemy na pewno. I to pewnie nie raz. Sio, no gdzie mi tu? Ale świnia. Odbij się. Jakim cudem on nas tam zablokował, to ja nie wiem. Tu nie wskoczymy. Gdzie my teraz mamy? Dobra, tu pewnie. Mm, tu idziemy. Skakuj. No a, fail za failem. Ale. Podciągnij się. Bo on tam cały czas za nami biegnie. Słyszymy kroki, nie wiem, czy wy też słyszycie. Ja niestety bardzo dobrze słyszę jego kroki. Mm. Wow. Ale skok. Ale już chyba za nami nie biegnie. Chyba zrezygnował. No to wchodzimy. Eee, winda. Winda, winda. Wiecie, brakuje mi takich sekwencji tutaj, bo kilka razy już się zdarzyło, że uciekaliśmy przed kimś do windy, żeby właśnie odwracać się i w tym momencie oni tutaj nas doganiają i prawie im się udaje wejść do windy. Raz był taki moment, kiedy zaczęli strzelać do windy, ale to nie było to, to jakby nie było to, trochę, trochę mogliby to poprawić. W ogóle dzisiaj, dzisiaj czytałem, że wyciekły informacje, jakoby jednak był robiony, takie bardziej już potwierdzone informacje, jakoby jednak był robiony Mass Effect dwa, Mass Effect dwa, Mirror's Edge dwa, nie wiem, co ja mam z tym Mass Effect. Chyba ten skrót będzie mnie dobijać do końca życia. Eee, Mirror's Edge dwa, co byłoby bardzo dobrym pomysłem, bardzo fajną rzeczą. Byłoby to na pewno jedna z gier, na które bym z przyjemnością czekał. Mm, mam nadzieję, że... O, no chyba... On tu do nas biegnie? Oszy, jesteś tam.
Mm, to było nie, niezbyt inteligentne, ale przeżyliśmy. O, sztysio. Ciekawe, czy zdążymy wejść? Pewnie nie. Pewnie zginiemy, zanim wejdziemy, chociaż na razie im celowanie niezbyt idzie. Idź, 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 idź. Pięknie. No po prostu pięknie. Jeżeli policja tak strzela w każdym kraju, no to przestępcy jesteście bezpieczni. Ja wiem, ja wiem, strasznie szybko uciekają, wspinają się po, tym, po tych rurach. I przez to, przez to to było utrudnione dla nich. Wcale to nie jest sarkazm z mojej strony. Mm, dobra. Tutaj pewnie. Ojejejejej, ale to bardziej trzeba doskoczyć jednak. Mm, dobra, no ale przynajmniej wiemy dokładnie co i gdzie i jak. To teraz się trochę szybciej tam powinniśmy dostać. Mm, no w każdym razie Mirror's Edge dwa to naprawdę, naprawdę jest gra interesująca, interesująca. Mm, nowe technologie mogą tutaj wiele zdziałać. Nie wiem jak wy, ale ja naprawdę bardzo na nią będę czekać i na pewno, na pewno ją kupię, o ile... Ło, o ile komputer mi tylko pozwoli na grę. Na nią w jakichś sensownych detalach. Wolałem się nie przetaczać teraz jednak. E, nie wolałem się jednak nie przetaczać, e, bo mógłbym spaść. Mm, tak, jeżeli pozwoli mi tylko e, komputer uruchomić tą grę na jakichś sensownych detalach, chociaż pewnie jeżeli teraz wychodzą przecieki, to ona najdalej, najwcześniej, pod koniec dwa tysiące trzynastego by wyszła. No chociaż G T A pięć, wielka produkcja, to to jest zaskoczenie, przynajmniej dla mnie, że już w październiku tego roku ma wyjść. No, jeżeli pod koniec dwa tysiące trzynastego, to może, może jest szansa, że e, po pierwsze, że będę miał lepszy komputer, e, po drugie, że jednak jeszcze tu będę nagrywać.
piętnaście Atrium, do którego za chwilkę dotrze.
Mam nadzieję, że nie będę tak szybko kończył tej przygody z YouTube'em, że tutaj z wami trochę zostanę, że chcieli, że będziecie chcieli ze mną zostać. E, dobra, teraz tu się musimy dostać na górę. Tak, to pamiętam. E, Łoszczy. Dostajemy się na górę. Dobra, teraz tu. Mm, nie wiem, po co się tu dostaliśmy, ale się dostaliśmy. No, to już wiecie, gdzie się nie udać. Czyli jeżeli nie tu, to pewnie tu. Tak, tutaj musimy się dostać. A, źle. Dobra. Tak, tak, już idziemy dobrze. A, nawet nie chcę myśleć, ile razy stąd spadniemy. Ło, no właśnie. To był pierwszy raz. O, na szczęście nie cofnęło nas na sam dół. E, dobra, jeżeli to był pierwszy raz.
Dobra, idziemy, idziemy, idziemy na górę. Eee, pu, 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 pu. A, dobra. Mhm. Mm, biegł się. Ło! Ale nas przesunęło. Nawet się nie ruszyłem, po prostu przeszło. No, cofnij się dobrze. Teraz smyczek robimy. O, kurczę, albo i nie robimy. Myślałem, że tam możemy doskoczyć. Tak, swoją drogą w tym odcinku możecie zacząć liczyć kile, bo myślę, że ich będzie, jeżeli nie dużo, to bardzo dużo. Nadzieja jednak matką głupich. Swoją drogą ciekawe, czy tam nie możemy dojść, ale spróbujemy tędy przejść. No. Dobra, udało się. Chyba nie do końca tak powinniśmy to zrobić. E, po, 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 po. Dobra. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, tam jak biegliśmy po lewej wystawało coś na górze, o właśnie tutaj. I chyba do tego właśnie musimy doskoczyć. Tak, do tego, dobrze. No właśnie, też mi coś tak nie pasowało, że to, jed... że to jednak nie był skok, który byśmy zrobili. Eee, Okej, tu pewnie nic nie mamy zrobić. Hmm, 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 hmm. Tak, tak, tak. Tutaj gdzieś... Hmm. Hmm. Wow, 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 tu nie spadliśmy. A po tym się przebiegniemy? Przebiegniemy, dobrze. No i pięknie. I idziemy dalej. Ile już kręcimy? trzynaście minut. No to zbliżamy się powoli do końcówki. Fuck, tutaj mogliśmy. No, nie tutaj może. Trochę tak bardziej indziej. Eee, tak, myślę, że tutaj na samą górę wbiegniemy. I chyba będziemy kończyć ten... Ua! Tak! Fail za failem, fail za failem, fail za failem. Pewna, pewna miła osóbka mi ostatnio powiedziała, że odcinek... A propos tego, że odcinek siódmy i ósmy, bo to jest chyba odcinek dziewiąty. Dziewiąty, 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 tak, tak. E, piątek, czyli dziewiąty. E, pewna osóbka mi powiedziała, że odcinek siódmy i ósmy nagrywała, wygląda jakby nagrywała zupełnie inna osoba pod względem, e, pod względem śmierci, ale nie martwcie się, jak widzicie, ten odcinek znów nagrywa ta sama osoba, co nagrywała ósmy i ta osoba, ta osoba teraz na przykład nie wie, gdzie iść. Dobra, już wiem. Ta osoba jest głupia, ślepa i nie patrzy, co się dzieje dookoła.
Ale czasem na szczęście potrafi się złapać w zupełnie bezsensowny sposób. Okej, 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 okej. Chyba tam musimy iść. I to już będziemy się zbliżać do samej końcówki. Przeskoczymy?
Gdzieś obok ciebie jest kanał wentylacyjny.
Przeskoczymy. Tak, tam mamy kanał wentylacyjny.
To szybka droga na południe.
Wejdziemy w ten kanał. I hop, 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 hop. Dobrze. Tak, trochę niżej. Trochę wyżej. No. Jak widzicie, kobiecie trudno dogodzić. Tu za wysoko, tu za nisko. A, a trzeba kombinować. A za dużo strzelania tutaj nie było. Tak naprawdę bardziej było strzeliwane tynk niż my.
Wiadomości o poszukiwaniu. Raz wydali coś ciekawego.
Ale... O, szczurek. Szczurek, idziemy za szczurkiem. <gasps> Torba! To to, czego miałem nie zbierać. A już zebrałem dwie? Cholera, jakoś nie zwróciłem uwagi. Szczerze mam do was prośbę. Jeżeli ktoś z was zwrócił uwagę, gdzie zebrałem jedną z tych trzech toreb na tym... na tej planszy, to byłbym wdzięczny. Eee, dobra, wiecie co? Tą scenkę jeszcze zrobimy. Bo to będzie króciutka scenka do ładowania. Tak, myślę, myślę, że to jeszcze zrobimy. Lewo, prawo, lewo, prawo. Łap równowagę. To, że ja wypiłem, nie znaczy, że ty, ty musisz się gibać. O, ty, nie sądziłem, że to aż tak wysoko. No bez przesady, z takiej wysokości to ja bym skoczył.
Widzisz karabin? Weź go i namierz konwój.
Właśnie, chcieliście, żebym ze snajperki strzelił?
Musisz go jakoś spowolnić. Celuj w silnik. Podłączę cię do kanału radiowego, którego używa C P F.
A, no jeszcze nie mogę wziąć. Okej. Bierz karabin.
Konwój Connors! Jaki macie status?
Dobra.
Odbiór!
Prawy przycisk, żeby wziąć.
Na razie dobrze, droga jest wolna.
A. Ale czym się zbliżało? Naciśnij. Kurde, aby powiększyć. Cholera, nie, nie pamiętam co, co nacisnąć, żeby powiększyć. Sorry, wybaczcie. Sterowanie muszę zobaczyć, czym się... No, działanie nas interesuje. Działanie. Przybliżenie broni F. Dobra. Strzeliliśmy w oponę. Jak widzicie, jest bałagan.
Podajcie status! Odbiór!
Wyrzucimy broń przez okno. Przez okno chcę wyrzucić ją. Wyrzuć ją.
Ruszaj, musisz się tam dostać.
A, nie można jej wyrzucić. Dobra. To zbiegniemy na dół. Następny ekran ładowania to będzie
Za późno, już wiedzą, gdzie jesteś.
nasze szaleństwo. Skąd wiedzą? Kto im powiedział? No jednak coś w tym było w poprzednim odcinku. Jak powiedziałem, że coś im podpowiadacie. O, wczytywanie poziomu. Czyli tutaj, tutaj. No, zaczekajcie. Eee, Tutaj. Tutaj zakończymy ten odcinek. Komentujcie, subskrybujcie, jeżeli wam się podoba, jeżeli chcecie więcej. Łapki w górę, łapki w dół, najlepiej poparte komentarzem. Wasz feedback to jest coś, na co ja czekam. Tyle ode mnie. Z wami był Manaick. Fate też, tak, wrywa się tutaj do podpowiedzi. Także see you all. Ode mnie tyle na dziś. A, jeszcze mała, mała dopowiedź. Z racji tego, że wczoraj był ten problem z komputerem, wczoraj się nie pojawiły, nie pojawiło żadne moje nagranie, niestety zasilacz mi wyleciał w powietrze, zrobił takie i było czuć zapach spalenizny. Dzisiaj jeszcze jeden odcinek się pojawi, nowej serii, nowej serii, która będzie się pojawiać najprawdopodobniej w czwartek i wtorek. Saints Row będzie się pojawiać może we wtorek, jako taki dodatek, jako taki bonus dla ludzi, którzy je lubią. Koniec tego przedłużania, jeszcze raz, see ya!